Gotowi? Tak? Możemy? Piotrek? Tak? Witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu ligowym, meczu na szczycie. Siarka Tarnobrzeg podejmowała Wieczystą Kraków. Są z nami szkoleniowcy obu zespołów. Tradycyjnie zaczniemy od komentarza, kilku zdań, wrażeń po tym meczu od trenera zespołu gości.
Na początku gratulacje dla trenera Darka.
Panie Sławomirze, prosimy.
No, dzisiaj pokazali, że są lepszą od nas drużyną w tym meczu. Całe szczęście, że na przeciągu sezonu było zupełnie inaczej. Natomiast to, że trochę luźniejszy był ten tydzień po awansie, no nie, Nie może wyglądać moja drużyna, że w 30 minut traci więcej goli niż w całej rundzie, bo jakoś dobrze broniliśmy i ta linia obrony nieźle funkcjonowała, a tutaj ewidentnie wszyscy się pogubili i począwszy od pierwszego złego wybicia Skrobańskiego, gdzie w polu karnym no, rzadko się tak zdarza, żeby komuś wystawić piłkę, natomiast później każdy po kolei chyba jak sobie obejrzy dokładnie jeszcze raz ten mecz, to będzie widział swoje błędy, no nie ma też sensu na gorąco wytykać temu, temu czy temu, po prostu jako drużyna dzisiaj wypadliśmy blado. I jeszcze raz gratuluję Siarce tego zwycięstwa.
Czy są jakieś pytania do trenera gości? Jak nie ma, o, jest oczywiście, proszę.
Ja chciałem zapytać, panie Sławku, myślę, że już może zespół by myślami poziom wyżej.
Myślami, znaczy no nie tylko myślami, ale i fizycznie i wszystkim jesteśmy wyżej.
Jak to będzie z waszej perspektywy wyglądać?
Natomiast no to jest, mówię, nie do zaakceptowania. Na pewno druga połowa, bo nie tak bym sobie wyobrażał przyjazd na Siarkę w prestiżowym meczu, żeby tak wysoką porażkę przyjąć na klatę, ale to się wydarzyło, więc trzeba przełknąć tą gorycz porażki, przygotować się dwa mecze jeszcze, jeden u siebie, drugi wyjazd, dograć tą ligę tak jak to graliśmy wcześniej, pewnymi zwycięstwami, a nie tak jak dzisiaj porażki.
Jak nie ma już więcej pytań, to przekażemy mikrofon gospodarzy. Panie trenerze, bardzo prosimy.
Dziękuję za gratulacje. Ja chciałem pogratulować za zwycięstwo w całej lidze, bo Wieczysta z przebiegu całego sezonu była drużyną zdecydowanie najlepiej punktującą, najlepszą. Grała po prostu najbardziej skutecznie i zasłużenie wywalczyła ten awans. Co do dzisiejszego meczu, myślę, że Wieczysta go potraktowała bardzo poważnie, bo patrząc na skład personalny, który był, to wydaje mi się, że to był no, pewnie z tej kadry meczowej, która tutaj była, to praktycznie był optymalny skład, który na nas wyszedł. My zagraliśmy, wiadomo, wynik sam wskazuje, że zagraliśmy bardzo dobry mecz. Też nie szukaliśmy jakichś takich tanich chwytów. Chcieliśmy po prostu po piłkarsku tutaj pokazać Wieczystej, że jesteśmy w stanie z nią rywalizować. Przede wszystkim my sami sobie i kibicom i ludziom związanych z Siarką chcieliśmy udowodnić, że ta runda, którą praktycznie kończymy, bardzo dobra w naszym wykonaniu, nie jest dziełem przypadku, że potrafimy się każdemu postawić i potrafimy po piłkarsku tutaj rozstrzygnąć mecz na swoją korzyść. Cieszę się z tego, że straciliśmy bramkę do szatni. To może niepopularne, ale bardzo się z tego cieszę, bo widziałem w chłopakach złość, latały butelki, bo wiedzieli, że gramy bardzo dobry mecz, my też to wiedzieliśmy. A straciliśmy taką bramkę, która była no, bardzo dużym błędem naszej linii obrony, bardzo przypadkowa, gdzie my uważam, że w pierwszej połowie nie graliśmy wcale dużo lepiej niż w drugiej, tylko byliśmy po prostu nieskuteczni. I to się działo w chłopakach. Przerwa też była bardzo spokojna, bardzo merytoryczna. Zwróciliśmy uwagę na kilka szczegółów, jak na przykład zejście Swędrowskiego w boczny sektor, gdzie robili tam przewagę. Myślę, że w bardzo dobry sposób to w drugiej połowie już połapaliśmy.
I ze spokojem próbowaliśmy w drugiej połowie budować swoje akcje, tak jak to robiliśmy do tej pory. Myślę, że bramka chyba na 3-1, no to był pokaz po prostu Siarki z tego sezonu. Czyli gra od bramkarza, od Marcina Kumorka przez lewą stronę, aż w końcu Szymek Feret w polu karnym, czyli prawy napastnik, gdzie udział w tej bramce miał większość naszych zawodników, zdobywa bramkę. Także gramy odważnie, gramy bez jakichś tam hamulców. Myślę, że dzisiaj kibice, którzy byli na meczu, pokazali oni ze swojej strony, że tu jest bardzo duża moda na piłkę. My pokazaliśmy swoją grą, swoją odwagą, swoją bezkompromisowością, że warto w tych chłopaków wierzyć, warto inwestować w tą drużynę, warto przychodzić na mecze, bo chyba przyjemnie jest, jeżeli kibicuje się swojemu klubowi i w takich rozmiarach wygrywa z drużyną, która już awansowała. I myślę, że w szeregach Wieczystej najlepszym zawodnikiem był Plewka, mimo puszczenia 6 bramek. I to też według mnie ma swoją wymowę. Także gratuluję chłopakom, bo pomimo tego, że nie zdobędziemy już tego pierwszego miejsca, pokazali charakter i przede wszystkim jakość piłkarską. I tutaj w taki sposób ten mecz wygraliśmy na swoich warunkach, gdzie przyjeżdża drużyna, która tą ligę zdominowała. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania? Nie ma. No to dziękujemy serdecznie. Do widzenia. Szerokiej drogi. Proszę. Nie ma właśnie. Nie. Pytanie.